Nie, to ja może zacznę od tego, że to jest bardzo nie fair, że tak wywołana do odpowiedzi mam wymienić tylko 5 utworów czy też kawałków, bo myślę, że można by było ich zliczyć kilkadziesiąt, które na przestrzeni lat od okresu, kiedy byłam mała, do teraz mają dla mnie z różnych powodów znaczenie, ale tak wywołana do odpowiedzi, jeśli chodzi o numer 1, to The Rip zespołu Portishead, a to dlatego, że słuchałam tego w ciąży i to mi się bardzo kojarzy z moim synem i właśnie z tym okresem, kiedy byłam w ciąży i ten utwór mnie za każdym razem bardzo wzrusza. Kiedy chcę być w dobrym nastroju i trzeba mnie trochę, mówiąc w cudzysłowie, rozhuśtać, to na pewno Sugar Robina Schulza. Z takich sentymentalnych podróży to W co mam wierzyć Miry Kubasińskiej, który później pięknie w Sztuce kochania, w filmie, w którym zagrałam Michalinę Wisłocką, odtworzyła Ania Rusowicz z zespołem Mitch and Mitch. Też z takich sentymentalnych podróży to Neverending Story Limahla, który powoduje, że jestem za każdym razem mega wzruszona i też mnie ten utwór jakoś otwiera i działa na mnie bardzo mocno. No i jestem też wielką fanką muzyki klasycznej i Sarabanda Händla. To też powoduje we mnie jakieś takie zupełnie, no mnie to wzrusza. To tyle. <laughs> Ale 5 to nie fair. Idę. <laughs> Dobra.